Siemka mordeczki, witam was, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale jest właśnie live'ik. Mamy 7000 zł, słuchajcie, i wpadłem tutaj na głupi pomysł, ale zanim wam powiem, to pamiętajcie, żeby wejść tutaj na G4 Skinsa, wpisać kod promocyjny ToMaSs i ty, bo jak słuchajcie, użyjecie takiego kodziku, to macie aż 5%, słuchajcie, do doładowania, naprawdę sporo. I słuchajcie, mamy te 7000, nie? Olympus, skrzynka Olympus, słuchajcie, 4 graczy. Czy my chcemy to zrobić? Musicie dać łapkę w górę pod tym filmem, każdy, bo robię coś głupiego. Zostaną nam 3000, słuchajcie, ale robimy to, nie? Robimy to. 4 graczy, skrzynka za 4000, nie? Możemy być albo bogaci po tej bitwie, albo biedni, nie? Bitwa ryzyka, dużego ryzyka bitwa. Jest ktoś odważny, żeby dołączyć? Chyba nie ma. Chyba nie ma nikogo odważnego. Tu w ogóle jakiś ziomek walnął za 56 tysięcy. Ej, no to jest chore, co ja robię. 4000 na jedną bitwę. Nie chcę, kurde, przedłużać. Walimy boty. 9 sekund nas dzieli od tego, czy wygramy, czy nie. Proszę, proszę, poszczęć się mi. Proszę. Jestem debilem. Ja pierdolę. Wygraliśmy 30 tysięcy złotych. <laughs> Wygraliśmy 30 tysięcy złotych. Nie wierzę, to jak mi się łapy trzęsą. 30 tysięcy... Nie. Nie wytrzyma się, muzyka wyłączyła. Nie, widzowie, co się stało? Jak mi serce wali. 30 tysięcy złotych na live. Udało się to zrobić. Pierwszy raz w życiu wygrałem. Nie. Dobra. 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 Słuchajcie, szczęście się uśmiechnęło. 30 tysięcy złotych. To jest chore, nie? To jest chore, słuchajcie. Nie wytrzymam zaraz, nie? Nie wytrzymam zaraz. Ja nie wiem nawet, co wy piszecie, nie widzę czatu w tym momencie. Zaraz to zobaczę. Ale czekajcie, przejdźmy do ekwipunku, nie? Ja pierdzielę, za 17 tysięcy mi dropło. Jeszcze te skiny od nich. Kurde. Dajemy to, mamy 32 tysiące złotych. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną sobie zróbmy. Stać nas, nie? Jeszcze jeden Olympus na 4 graczy. A co tam? I tak mamy 29 tysięcy prawie. To tak już dla zabawy sobie zróbmy. Czemu nie? Czemu nie? Już warto, nie? Warto, skrzynka fajna, ryzykowna, ale fajna. Szczęście po prostu, szczęście. Grajcie na stronie z moim kodem, bo bez kodu nie będziecie mieli takiego szczęścia, nie?
To już możemy sobie przegrać na luzie, nie? Dobra, i to przegraliśmy, ale w sumie nie tylko my, bo oni też tam są na minus ten bocik, stówkę, znaczy 3000, więc spoko. Mamy 28 tysięcy. Dajcie łapkę, suba, siemano.